Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początku chciałam się przedstawić. Nazywam się Marzena Jarzabek i z zawodu jestem psychoterapeutą o specjalizacji dziecięco-młodzieżowej. Wykształcenie zdobywałam w Wiesbadener Akademii w psychoterapii w Wiesbaden. Dodatkowo mam dwuletnie studium z terapii systemowej i dwuletnie studium <clears throat> z terapii skierowanej na klienta według Rogersa. Ja dzisiaj będę mówiła na temat psychoterapii pozytywnej, ale zanim do tego przejdę, to jeszcze powiem króciutko, co to jest terapia psychodynamiczna, co to w ogóle jest psychodynamika. Terapia psychodynamiczna jest oparta na psychoterapii głębi. To w tym kierunku jestem wyspecjalizowana. I odwołuje się terapia psychodynamiczna do założeń psychoanalizy. Tak jak mówiłam, nie będę dzisiaj mówiła o psychoanalizie. Terapię psychodynamiczną tak króciutko przedstawię. Chcę powiedzieć zupełnie na inny temat, który uważam, że jest naprawdę fajny w psychoterapii. Tak jak powiedziałam, że terapia psychodynamiczna odwołuje się do założeń psychoanalizy i w centrum uwagi jest poznanie samego siebie. Jest poznanie samego siebie i relacji z innymi ludźmi. I bardzo ważna jest tutaj praca z emocjami, praca z emocjami własnymi, które są symbolem potrzeb, jakie ma każdy człowiek. Ja mówię tutaj oczywiście o terapii psychodynamicznej. I chciałabym powiedzieć, że właśnie choroby psychosomatyczne są wywoływane wtedy, kiedy próbujemy nasze potrzeby w jakiś sposób zrealizować, ale nam się nie udaje. I wtedy powstają pewne zaburzenia psychosomatyczne. I zadaniem psychoterapeuty jest naprowadzić pacjenta na to, żeby w jakiś sposób odnalazł te swoje potrzeby i mógł je wprowadzić w życie. Ja chciałabym powiedzieć teraz, zacząć właśnie naszą, jak powiedzieć, mój webinar na temat psychoterapii pozytywnej. I zacznę to takim zdaniem, muszę go właśnie przeczytać. Jeżeli chcesz mieć coś, co nigdy nie miałeś, to zrób coś, co nigdy jeszcze nie zrobiłeś. Są to słowa profesora Nossrata Peseschkiana. Ja mam tutaj kilka książek, chciałam powiedzieć, który jestem właśnie teraz w trakcie robienia master <clears throat> z psychoterapii pozytywnej w Wiesbaden. Założycielem Wiesbaden Akademii Psychoterapii był właśnie pan profesor Nossrat Peseschkian. Obecnie prowadzi instytut syn pana profesora, doktor Hamid Peseschkian. Miałam, tak jak to powiedzieć, zaszczyt w sumie, że mogłam skończyć Akademię w Wiesbaden. Miałam wspaniałych docentów, moim superwizorem, a jakby powiedzieć nauczycielem, który cały czas mnie superwizuje, bo wiadomo, że psychoterapeuta musi mieć superwizora, żeby swoją problematykę omówił, problematykę pacjentów. Jest doktor Hibner, którego doktor Peseschkian, profesor Peseschkian był mentorem. Tak jak powiedziałam, twórcą psychoterapii pozytywnej był profesor Nossrat Peseschkian, który urodził się w Iranie i w Niemczech, w Freiburgu skończył studia medyczne. Był psychiatrą, który specjalizował się w psychologii, neurologii i psychosomatyce. Tak jak powiedziałam wcześniej właśnie, że o psychoterapii psychodynamicznej, że właśnie pracuje ona z emocjami, które mówią nam nasze potrzeby, które są jakby naszymi potrzebami. I gdy te potrzeby są niespełnione, prawda, to odzywa się psychosomatyka. W ciągu swojego życia profesor zastanawiał się i szukał odpowiedzi, prawda, na temat, jak połączyć leczenie tradycyjne wschodu i zachodu. A poza tym, jak można zintegrować wiedzę medyczną z naukami humanistycznymi. I tutaj to jest takie podejście holistyczne, prawda? I właśnie ja chciałam tutaj właśnie powiedzieć, że z tych założeń powstała psychoterapia pozytywna, która teraz nazywa się transkulturową psychoterapią pozytywną. Bardzo ważnym aspektem psychoterapii pozytywnej jest model czterech jakości życia. Ja nie będę opisywała tego może na następnym nagraniu, powiem tylko, że składa się to tak jakbym taki miał tak właśnie. I na to składa się u każdego człowieka, w zależności, nie ma zależności, gdzie on żyje, na jakiej półkuli ziemskiej, jakie ma wyznanie, jak wygląda. Jest to ciało, jest to, które powiedzmy jest na górze, na dole będą kontakty międzyludzkie, tutaj będą osiągnięcia, a tutaj będzie przyszłość, nasze fantazje. I to są właśnie ten model, że to, który utrzymuje jakby człowieka w takim balansie. Nie może być całe życie, żeby ten balans tak wyglądał, prawda? Wiadomo, że czasami są zachwiania na tą stronę, na tą, na tą, na tą, ale gdy z tego wychodzimy, to nasz organizm funkcjonuje. Najgorzej jest to, kiedy ten wyjście z tego balansu trwa długo, czasem za długo. Ja w następnym nagraniu właśnie opiszę to przechylenie się którejś właśnie sfery bardziej na jakąś stronę, jakie powoduje symptomy, a przy okazji symptomy później jakie choroby, prawda? Bo to jest właśnie to, gdy ten balans nie jest utrzymany. <clears throat> Chciał również profesor uzyskać odpowiedź, jaki na przykład związek między sytuacją pacjenta ma jego sytuacja życiowa, jego choroby, jego kłopoty. Jak to wszystko ma się razem, że człowiek na przykład zaczyna chorować. Bardzo ważną, jakby takim punktem psychoterapii pozytywnej, takim głównym założeniem jest człowiek, ale w pozytywnej jego wizji, pozytywnym znaczeniu. Profesor widział w człowieku pozytywną stronę, tą taką najlepszą. I na przykład kierujemy się bardzo często dużo stereotypami, prawda? Ja pamiętam jeszcze, jak w szkole byłam, na przykład jak jakieś dziecko coś tam ukradło, mówię, a on ukradł, ale tak, on z takiej rodziny, czy na przykład nie ma rodziców, albo że jest z domu dziecka. I dzieci takie miały właśnie taką przyklejoną łatkę, ach, on ukradł, złodziej. Ale generalnie, gdybyśmy teraz spojrzeli tak z punktu widzenia psychoterapii pozytywnej, dlaczego takie dziecko ukradło? Może dlatego, żeby chciało mieć coś swojego, żeby chciało, żeby do niego coś należało. Może przez całe życie nie miał rodziny, nikogo. Prawda? Zupełnie inaczej podchodzi psychoterapia pozytywna do człowieka.
<clears throat> Podchodzi do człowieka, a zarazem stwierdza, że człowiek ma zdolności w sobie. Zdolności, tak potencjały, które się dzielą na dwie grupy. To są takie jakby podstawowe relacje. To jest miłość, prawda? To jest miłość, to jest czułość, to jest nadzieja, to jest dawanie, branie, to jest wiara, to jest czas. I drugie zdolności to są zdolności takie społeczne, więc posłuszeństwo, pracowitość, punktualność, wierność. I teraz jak człowiek, które te zdolności będą przeważały u danego człowieka, jest związany, w jakiej rodzinie się wychował, w jakiej kulturze, prawda? W jakim czasie przyszło mu żyć, co zostało mu przekazane przez rodziców, jakie zdolności miał ojciec, jakie mama, a jakie zostało mu jemu przekazane na przykład przez jego rodziców. Możemy powiedzieć, na przykład ten naród jest punktualny, się mówi, ten na przykład mówi nie, ja jeszcze mam czas. Także to jest też związane właśnie z kulturą, z obyczajami, z pogodą, prawda? I co jest najważniejsze w terapii pozytywnej, tak jak już powiedziałam, wizja człowieka, ale z tej strony bardzo pozytywnej, jest właśnie to, że koncepcja zakłada to, że natura człowieka właśnie opisuje nie tylko jego choroby, jego jakieś słabe strony, nie tylko jego niezdolności, ale również człowiek składa się ze zdolności, ma z umiejętności i ma zasoby psychologiczne, które pozwalają mu pewne rzeczy zwalczyć. To jest właśnie o to chodzi. Najważniejsze jest to, że odkryć te zasoby psychologiczne, te pozytywne rzeczy, żeby gdy przychodzi kryzys, żeby go pokonać, prawda? Czyli tak jak powiedziałam, jest nie tylko negatywna, ale w tym negatywnym można znaleźć też pozytywne. Tylko trzeba po prostu odszukać, nie od razu negować. I bardzo ważne w terapii pozytywnej jest nadzieja. Nadzieja, że znajdziemy te pozytywne strony, że znajdziemy tą naszą siłę, że znajdziemy te zasoby, jakie mamy w sobie. I z pomocą psychoterapeuty po prostu w jakiś sposób je zwalczymy. Chciałam jeszcze powiedzieć, że przyczyną właśnie zaburzeń, które powodują, że chorujemy, według transkulturowej psychoterapii pozytywnej, to jest po prostu nasze konflikty wewnętrzne. O konfliktach zrobię też kiedyś nagranie, powiem tylko tak króciutko, o co tutaj chodzi. Po prostu konflikt jest wynikiem kompromisu, to znaczy jaka pacjent, osoba, każdy człowiek dokonuje między własnymi potrzebami, już mówiłam potrzebami, a to, co nam narzuca grupa, to, co nam narzuca dana kultura, prawda? I wchodzimy w konflikt. Nie? Znowu podejmujemy jakieś decyzje, a nasze potrzeby nie są spełnione, czyli mamy ten wewnętrzny konflikt. I teraz tak, utrzymujący się długo ten konflikt wewnętrzny i nierozwiązany konflikt może właśnie zaprowadzić do zaburzeń emocjonalnych, a co za tym psychosomatycznych. I teraz powiem króciutko na temat terapii. Przygotowałam coś. Terapia psychodynamiczna, nie psychodynamiczna, tylko pozytywna, terapia pozytywna. Psychoterapeuta ma różne metody, prawda? Ma różne metody. Są to metody, analiza właśnie tych czterech obszarów, o których mówiłam. Są różnego rodzaju przypowieści, humor, jest genogram na przykład. Ja stosuję w mojej terapii zawsze w pierwszej rozmowie, gdzie zapraszam rodziców, genogram, takie zwane drzewo genealogiczne, gdzie staram się poznać historię rodziny, pewne konflikty, jakie zachodzą, prawda? Ile dzieci ma dana rodzina, czy są rozwody, śmierci, tak zwane drzewo genealogiczne w skrócie mówiąc. I właśnie posługuje się też psychoterapia pozytywna różnego rodzaju historiami rodzinnymi oraz różnego rodzaju historiami i opowieściami. I teraz chciałabym powiedzieć, że właśnie profesor Peseschkian, Nossrat Peseschkian, profesor napisał bardzo dużo książek. Niestety jest tylko jedna przetłumaczona na język polski, ale ja mam tutaj prawie na przykład psychosomatyka i pozytywna psychoterapia, czy Psychoterapia w życiu codziennym, czy pozytywna psychoterapia, co tu jeszcze mamy? W poszukiwaniu sensu, prawda? W poszukiwaniu sensu, psychoterapia małymi krokami, jest leksykon pozytywnej psychoterapii i pozytywna psychoterapia dla rodzin. I co jeszcze jest? To jest Kupiec i papuga. To zostało przetłumaczone na język polski jako jedyna książka. To są opowieści orientalne, których też właśnie psychoterapeuci, ja również używają w pracy terapeutycznej. Ja po prostu mam to niestety w innym języku, to znaczy mam to w języku niemieckim, nie zdobyłam tego w języku polskim, ale zamierzam się kupić tą książkę i chciałabym Państwu przedstawić historię właśnie wędrowca. Omówić to troszeczkę, jak to się stosuje w terapii, dać mam może zadania, jak to się mówi, domowe. Oczywiście jestem pod, jak to się mówi, proszę mnie pytać, ale to zanim dojdziemy do końca, to może najpierw powiem o tej, znaczy przetłumaczę tą historię, którą bardzo często daje się pacjentom, którzy się zastanawiają, albo to się od razu na sesji omawia, albo daje się opowieść do domu, albo sam ją pacjent czyta i potem przychodzi do psychoterapeuty i mówi, ja coś odkryłem, ja wiem, ja chcę na ten temat porozmawiać. I o co tutaj chodzi? Po prostu wędrowiec szedł drogą, taką drogą, która była jakby drogą w nieskończoność i był obładowany. Był bardzo obładowany i tak było widać, że mu ciąży to, co ze sobą niesie. I szedł tą drogą i tak powoli, krok po kroku i użalał się nad swoim ciężkim życiem. Idąc tak właśnie w upał, w południe, czyli jeszcze w takiej dość ciężkiej, przy ciężkiej pogodzie, prawda, spotyka go rolnik i mówi do niego: ach, zmęczony wędrowcze, a dlaczego ty niesiesz z sobą tyle, tyle kamieni? W tym momencie, co zrobił wędrowiec? Mówi: ach, dziękuję ci, jak ja byłem głupi, że ja tego nie zauważyłem. I wyrzuca te kamienie. W tym momencie czuje się lżej. Idzie dalej. Idzie dalej i za moment wychodzi z pola następny rolnik. I mówi do niego: powiedz mi, wędrowcze, dlaczego ty masz na głowie taką popsutą dynię, a za sobą ciągniesz łańcuch, taki ciężki, z takiego ciężkiego żelaza. I co mówi wędrowiec? Bo jejku, jak ja ci dziękuję. Przecież ja tego nie zauważyłem. I oczywiście wyrzuca to i czuje się znowu coraz taki lżejszy. Idzie zadowolony, ale za moment znowu zaczyna narzekać i użalać się nad swoim życiem. I w tym momencie wychodzi następny rolnik i mówi do niego: dobry człowieku, powiedz mi, dlaczego ty niesiesz z sobą taki torbę piachu, jak tutaj jesteśmy na pustyni i tego piachu masz pod dostatkiem, a za sobą jeszcze ciągniesz taki wąż z wodą, a przecież tu jest taka piękna rzeczka, która płynie. Co mówi wędrowiec? Ach, no dziękuję ci, ja tego zupełnie nie zauważyłem. I robi dziurę w tym plecaku, który tam niósł, i ten piasek się wysypuje. A ten wąż z wodą wyrzuca dalej. I idzie już taki zadowolony i w tym momencie zauważa, że on ma na szyi taki ciężki, ciężki, już mu nikt nie zwraca uwagi, sam taki ciężki, ciężki kamień młynny. Wiemy, jak wygląda kamień młynny, prawda? Który mu wisi przy szyi, gdzie jest pochylony, taki, nie widzi, co się przed nim dzieje. Odrzuca ten kamień, już zbliża się wieczór i taki zadowolony, zadowolony, jest tak chłodno, jest taki zrelaksowany. Idzie dalej i szuka sobie miejsca do spania, żeby się przenocować. Mamy tutaj bardzo dużo symboliki. Oczywiście woda, czysta rzeka jest symbolem życia, czyli słońce, tak samo symbolem życia. I mamy tutaj tego wędrowca, tego pacjenta, który jest smutny, czyli może mieć depresję, prawda? Który jest pochylony tym kamieniem, który niesie, który nie widzi przyszłości przed sobą, prawda? Który jego problemy go przygniatają, prawda? Nie widzi tej wody, która płynie dalej, tego życia. Nie widzi tego słońca, które świeci. Tutaj tak jego ciało, ten jeden z rolników mówi: ach, ty zmęczony wędrowcu, czyli jest naprawdę jakimiś problemami, czy to psychosomatycznymi, czy depresja, nie wiadomo, ale Coś go gnębi. <clears throat> Ale z drugiej strony spotyka ludzi bardzo pozytywnych, którzy widzą w nim, i teraz właśnie mówimy do tej strony pozytywnej, którą ma człowiek, że nie tylko ta depresja, nie tylko to, nie tylko jego problemy, mówią dobry człowieku, zmęczony człowieku. Zwracają mu uwagę i on zaczyna zrzucać te swoje problemy, prawda? I zrzucając te problemy, czuje się coraz lepiej. W pewnym momencie ma załamanie, bo czasami jest tak, że mamy, prawda, załamanie, i znowu wraca do tego punktu wyjścia i znowu spotyka go rolnik i mówi: słuchaj, dobry człowiek, a dlaczego ty masz to i to? I on znowu zauważa, no tak, przecież ja tego nie potrzebuję. I wyrzuca następny ten problem, który miał, który go w jakiś sposób przytłaczał. Na samym końcu sam dochodzi do tego, co mu przeszkadza, prawda? Co mu dokucza. I sam się podnosi, prawda? Ta cała dynia, czego może być symbolem? Że na przykład nie, ona na głowie jest, przyciska mu tą głowę. Może to świadczyć o tym, że po prostu nie myślimy logicznie, że jakbyśmy zapominali o czymś. Ci rolnicy schodzą z pola, czyli rodzi się coś nowego. Czy znowu jest szansa na to, że coś się nowego urodzi, że pokonamy coś, że coś tam uschło, coś się stało, ale kwitnie coś nowego, tylko musimy nad tym popracować, prawda? Co jest bardzo, bardzo ważne. I tutaj na przykład on szedł tą taką drogą, prawda? Szedł taką drogą, nie było widać końca. Jest to symbol życia też, że się idzie właśnie taką drogą i czasami ciągnie się te problemy, które w sumie można w jakiś sposób pokonać, prawda? Tam ten symbol tego piachu, którego on tyle nosił w tej swojej torbie, a widział to dookoła, że czasami mamy jakieś rozwiązania, ale my cały czas nosimy, nie chcemy i nie widzimy, że coś mamy tutaj, tego tylko obok siebie, tylko nie, nosimy w sobie i nie rozglądamy się. A jak można się rozejrzeć, jak się na przykład ma taki wielki kamień przy szyi, prawda? Co też jest na przykład ważne w tym wszystkim, że Że czasami nie dajemy szansy innym ludziom, żeby nam zwrócili uwagę, żeby nam powiedzieli, oczywiście w dobrym tonie, ludzie, którzy są naszymi przyjaciółmi, tak jak tutaj było. On miał akurat szczęście, że spotkał dobrych ludzi na swojej drodze, którzy odkryli jego, pomogły jego właśnie te zasoby psychologiczne mu zwalczyć tę problematykę. I on taki na koniec był taki rozluźniony i właśnie stwierdził, że no musi poszukać coś do spania, że w końcu no chyba będzie mógł normalnie i dobrze usnąć, prawda? Mam do Państwa teraz taką propozycję. Zbliżam się do końca, nie chcę długo mówić. Proszę pisać do mnie, proszę zrobić sobie taką swoją drogę. Ten dynia, ten łańcuch, to wszystko, co on tam co powyrzucał, prawda? To była dynia, to był łańcuch, to były takie kamienie, dużo, dużo takich kamieni, prawda? Takie głazy. Czasami z małych problemów robią się duże problemy. To był ten piasek, to był ten kamień taki od młyna. Zróbcie sobie, co to może symbolizować. To akurat nie muszą być problemy, to mogą być na przykład jakieś przyzwyczajenia, które nas w jakiś sposób powodują, że nie możemy iść dalej do przodu tą drogą życia, czy na przykład płynąć z tą rzeką. To są jakieś przyzwyczajenia, to są jakieś nasze lęki, to są jakieś nasze takie rzeczy, które non-stop powtarzamy, a które nam utrudniają życie. To są oczywiście problemy, to są nasze symptomy. Tak, jeszcze chciałam dodać, że byłoby fajnie, gdybyście naprawdę, naprawdę, naprawdę zrobili właśnie taką swoją drogę. Ja mam praktykę <laughs> swoją na granicy z Niemcami przy Frankfurcie nad Odrą. Miałam też w Łodzi, no ale ze względu na pandemię to jest wszystko takie dziwne, pozamykane. Nie wiem, czy moja praktyka funkcjonuje. Nie robię terapii online, może w jakiś sposób się przemówię, że jeżeli naprawdę będzie tak, że będzie potrzebna ta pomoc, ale mam nadzieję, że odpowiem na Wasze pytania. Zrobię jeszcze nagranie, w których, jeżeli zbiorę te pytania, będę mogła odpowiedzieć. Będę przygotowywała następne na podstawie opowieści profesora Peseschkiana.
Mam nadzieję, że będę mogła, planuję w Łodzi otworzyć instytut właśnie, w którym będę mogła udzielać terapii albo prowadzić właśnie wykłady dla wielu osób, ponieważ naprawdę świetny instytut skończyłam, dużo się nauczyłam, mam wspaniałych, cały czas się uczę i chciałabym się podzielić, a przede wszystkim bym chciała pomóc osobom, które właśnie mają problemy, które uważają, że ich ta droga jest taka obarczona problematyką, że niosą za sobą takie te różnego rodzaju kamienie, dynie, łańcuchy. Dziękuję ślicznie i mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy. I jeszcze muszę dodać właśnie, że proszę pisać właśnie na Facebooku, na mojej stronie Marginalia Psychoterapeutyczne Marzena Jarząbek. Też jest tam moja strona internetowa. Będę odpowiadała, postaram się nawiązywać kontakt. No i do następnego nagrania.